Hej, kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Kaku. Wiecie co? Jeszcze w opcjach zauważyłam, że jest taka możliwość w grze, yy, chyba to, żeby wyłączyć te podpowiedzi po lewej. Fajnie nam się będzie to oglądało i przyjemnie patrzyło. Znaczy, o, chciałabym, żeby jeszcze ta jedynka, dwójka i trójka mi się świeciły, ale nie można mieć wszystkiego. Dobra, dziadek. Cztery elementy, magia, świątynia. Co tam, co tam sobie gadasz pod nosem? Hej, staruszku. Ech, ty mały gnojku. <laughs> Prawie dostałem z... <laughs> A, tego, zawału. Co ty tam gadasz pod nosem? Jaka świątynia? No tutaj jakieś malowidła opisują jakąś opowieść o opowieść. O czterech elementach ukrytych. Ponpon. A, a ci pomponi to są mm, właśnie followersi. Ha. No nie wierzący w to. No tacy wierzący w to. No oni są ich wyznawcy, o może wyznawcy tego, tej, tej właśnie sagi, tej, tej przepowiedni, opowieści. E, zbudowali świątynię czterech elementów, znaczy no elementów żywiołów, świątyni żywiołów, o, czemu na to elementy? No ogólnie są agresywne, to są agresywne, bo ich, wiecie, na ich terenie jesteśmy. No dobra, co tu się ogólnie wyprawia? Coś się musiało stać w świątyni, więc musimy znaleźć kamienie, żeby po prostu tę świątynię otworzyć. Dobra. Oni tak trochę tutaj żartem gadają, ale ja jestem, nie wiem, ja, ja chcę grać. <laughs> Ja chcę grać. Yy, dobra, czekajcie, bo tu mi pokazuje... A i widzicie, chciałam iść ostatnio na dół, a i tak... O. Tu u mnie w domu, czy w grze takie było? Nie wiem. Trochę tu ciemno. Czy te grzybki da się podnieść? No. Uuu, jak tu, a to... Myślałam, że to tak ładnie, a to skrzynka się tak ładnie świeci. O! Uciekła nam skrzynka. <clears throat> Chodźmy za nią, ale te grzybki wyglądają dziwnie. Okej. Te grzybki sobie wybuchają. No tak myślałam, że trzeba będzie w nie strzelić, ale chciałam dać mi trochę czasu. Tam w ogóle jaki ten poszedł, takie domino. Uuu, co tam w ogóle się dzieje?
O, nie mogę, dobra. <clears throat> To jest wielkie jakieś. A co? Co za kwiatek? Zobaczmy. Tak się... Czekaj, bo ja nie mogę przeczytać. Co się stanie, jak uderzymy w to? No to uderzmy. Nie wiem. Wygląda ładnie. Oj. Tu jest wybuchnięte. Dlaczego? To jest, to jest nieaktywne, no właśnie. A, bo chyba kwiatek. A, bo ten kwiatek, dobra, ten kwiatek rozprowadza ten, ten smrodek. Okej. <clears throat> Weźmy sobie trochę grzybków. Nasmrodźmy im tam. To jest kwiatek, który ja zbiłam? Chyba tak. I? I znowu zwiała. O, a coś pod wodospadem? Nie chcę zginąć, bo będę musiała to wszystko od początku robić. No skrzynko! O, już nie masz gdzie uciec, skrzynko. Mamy cię. <laughs> To co nas noga zabolała od tego, że otworzyliśmy. Red... Że co? Redstone? <clears throat> Dobra. A może sprawdźmy sobie. Czy to była runestone? Nie, to nie był runestone. To był po prostu jakiś quest item. A, czerwony kamień, żywioł ognia, dobra. Trochę się rozproszyłam. A taki skrót. Okej. No to sobie zróbmy tu. I gotować... Nic nie gotujemy. A cały czas mi pokazuje jednak tu podpowiedź. Nie mogę wejść do środka. <clears throat> Coś mnie gryzie w gardziełku. Aha. A nie mogę włożyć tego czerwonego? No dobra, mam iść po drugie najpierw. No okej. No problemo. Hops. Hops, hops. Nie wiem, nie wiem, czy mamy tego zbierać dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale a to mam... O, a jak mam tam skoczyć?
O. Spacja, spacja, kontrol? Wow, jakie tutaj mamy... Co tu się dzieje? Triki. Yy...
Oh.
A, brakuje jednego. To są też jakie śliczne. No, brakuje nam jednego, okej. Okay. Czekaj, stąd przyszłam z dołu, czyli w górę idziemy, tak? Aha, to tutaj. Eee. Ciach, ciach, ciach. Czym ty we mnie rzucasz, kolego? Oj, takie wielkie będziemy. Kurczę, przypominam taką grę, w jakiejś grze też tak się biegało z takimi kamieniami ciężkimi. Ja nie pamiętam teraz w jakiej. Ale jakieś takie mam cofki w pamięci. Ale ładne. Ciężko się skupić na tych napisach, jak się gra w takie coś. One gdzieś tam randomowo sobie wyskakują. <clears throat> I żółty kamyk, czyli mamy to. Idziemy otworzyć. Ale ślicznie. Widziałam, że można tak fajnie sobie zejść i, i skręcić kostkę.
Kaluka lauka alaka kakuka.
Wow.
Oh. Oh. Oh.
Staruszku, co to za miejsce? Chyba znaleźliśmy wejście do świątyni. Ta sama świątynia, co na muralach? Jesteśmy normalnie szczęśli- szczęśliwcami? <laughs> No dobrze, ale to wejście wygląda, jakby było trochę zepsute. Coś tu się musiało wydarzyć. Coś, jakaś katastrofa. No, a czy to nie przypadkiem twoja świnka tutaj właśnie przelatuje? <laughs> Cześć, świnka. Droga do świątyni, czyli to nie była brama do świątyni. Co za dźwięki? Jakiś ślimor tutaj gdzieś łazi. Ehm, dawaj mi to. <clears throat> Zapiszmy sobie grę. Jeszcze mamy chwilę. <laughs> Kim jesteś i ile masz życia? Elemental Guard. A zobaczmy ten inspekt. O proszę, o, a jak lód. Przecież właśnie też jest, że niby z tych potworków wylatują jakieś dropy. A, to ciekawe. Runestone może polecieć z niego? O. Ale dziwnie dźwięki są. Że jak tu szumi, to nie. Dobra, już nie da. Yy, woda jest za głęboka, ale jakbym zrobiła tak? O, teraz już nie kopiemy, już <laughs> nasze kostki się nauczyły. O, mamy lepszy slingshot. Yy, procent mamy lepszą. Yy, dwadzieścia procent damage'u kamiennymi. Ale zauważcie, że runestone mają shape, mają kształt. To są trójkątne. A tu mieliśmy na przykład, o właśnie. A, każda część <clears throat> ma inny kształt, dobra. Ups. Coś się świeciło, ale to chyba spod wody tak ładnie. E, czy ja mam iść tam tędy górą? Nie, chyba tędy. Uuu, poproszę. O, czekaj, bo chciałam... O, bo one są dosyć... Dosyć wytrzymałe są. I co, jak z dropem? No nie ma dropu po was. Coś mi tutaj ta gra kłamie. Okej. W ogóle słyszę, że mi wiatraczki strasznie przyspieszyły przy tym tytule. Na szczęście P C jest daleko.
Oh.
Aż za daleko, bo jak muszę go włączyć, to muszę iść naokoło biurka <laughs> całego. Majestatyczne. Co tam się tam, co tam jest? Coś mnie wzywa.
Kaku.
O, dobra. Jak coś nas wzywa, to my bardzo chętnie. Nic tu nie ma, pójdziemy. Co to? Divine Glory of Sharpness. Poczekaj. Yy... Że, ale... No teraz nie wiem, co to było. Co to jest w ogóle?
Master level. Jakieś dwa rodzaje kamyczków. Upgrade? Hmm. A. Weapon attack, poise damage, defense, ranged attack. Ale mamy tylko i wyłącznie możliwość Divine Glory of Sharpness, Sacred Stone. Skąd my to mamy w ogóle? Mamy Stone Stone, może dlatego nie wypadają z przeciwników. Może więcej nic nie mamy, ale fajne. Ale skąd ja wzięłam te czerwone kamyczki i... O, a tu kolejne. O kurczę, może to było coś fajniejszego. O, trzysta kamyków dostałam. A tutaj zdolności, to jest inne. O, drzewko! Yes! O kurczę. Multi-slash. Trzy razy lewy. Eee, co? Co? Hook punch. To po prostu na prawy przycisk, tak? Charge blow. O, to fajne. A tutaj co jeszcze jest? Mamy slingshot. Unlock shoot, shooting mode? Aha, my to mamy już. Tak, a to teraz tu patrzymy. Głupeczek. Eee, backdash. Aha, nie. Press and hold the button to assume stance and deliver power. Czyli taki charge'owalny atak na prawy. To mi się podoba. Muszę pamiętać, trzy razy lewy i raz prawy. A co to jest w ogóle? Piggy! O nie, dobra, nie bez spoilerów. Ale tu mamy jakąś z tą naszą świnką, czyli ona jednak do nas dołączy. I should make some preparation, there could be some tough enemies. No zaraz będziemy slice'ować i dice'ować. O, a tu mamy w ogóle niebieski kryształ. A, dobra. Uuu! Łocie panie, jakie kombo. A to pojedyncze tylko, a to aż dwadzieścia tego potrzebujemy. Eee, będzie zbieranie, zbierania. Nara! <laughs> W ogóle. Co to za technika? O, teraz z nich lecą te kryształki, bo miałam full, dlatego nie leciały pewnie. A co to? To za oszuk- oszukanie.
Tu mamy... O, tu mamy żółty w ogóle. A jeszcze ten. Nie chciał się zebrać. O, dostaliśmy naboje, trochę drewna, trochę tego, trochę tego, trochę tamtego. Okej. Teraz czy mamy iść tu? Nie, stąd przyszłam, tak? Moja orientacja w terenie. Czy to ma jakiś cooldown? Poza tym, że zżera mi trochę staminki. Czy tu są jakieś pokrywane rzeczy? No aż po prostu nie chcę się wierzyć, że tu nic nie ma. Poza niewidzialną ścianą niestety nic tutaj nie ma. Mhm. Także chyba nie ma jakichś takich ukrytych rzeczy. Hmm. No wychodzi na to, że chyba nie. I to mamy taką... O nie, to wygląda jak jakaś arena. <clears throat> O, dziadek. Ale to ślicznie wygląda.
Huh? Kaukuluka?
Legendarne lewitujące wyspy.
Kukalui kuuka pomponka.
Kakuwula. Lau.
Ale nie wiedzą, jak się tam dostać, biedaki.
Piji?
Cześć, świnko.
Kawulaka.
Boss fight? <laughs> Pójdę znaleźć posiłki. O! O! Oż ty! Co jest, jak wyprowadzamy... Aha, jak wyprowadzamy ten, to nam chyba...
Chyba jednak i tak mnie boli. Ała! No jak? Aha, to jest arena. No jak wyprowadzamy, to i tak się... Eh, easy. Tylko musiałam się skupić. <laughs> O, przeszliśmy ich to próbę. I mamy prawo teraz dostać się na te lewitujące wyspy. O, wróciłaś z posiłkami?
Kukalui kuruka. Pomponka.
Pidzi? O nie! Jakie to było słodkie. <laughs> Pidzi. O, dziadka też zabrało. A świnka? Świnka dawaj z nami. O. Myślałam, że wskoczy. Chyba stwierdziła, że jednak nie. Koniec zimy. O, jakiś blessing otrzymamy.
Kukuka wuka. Saka kuka.
Blank steel.
Kuka.
La kuku. Kabum. Kabunka.
Oho. Ej no. O nie, uwięzili nam... Uwięzili nam ziomalów. What? Co my się zamieniliśmy w jakiegoś Zeusa? A jak z moim życiem? A prawy guzik coś robi? Uuu. Ty, bo ja umieram. Tak się nie patrzy, co robię, a... Tak ciężko się tym steruje, to tak jakby, nie wiem, samo dziwnie steruje. Ekran trochę szaleje. Jakiś monk. Ja tak nie umiałam. Ale brzydactwo. No, teraz się zachował jak strażnik. Widzi! <laughs>
Huh? Kakuka uka?
Duży kamień. <laughs> Big stone. Duży kamień. Duży kamyku. Pięknie nazywasz od strażnika.
O, a Pidgey umie mówić. Buggy's Mind został yy, no, skorumpowany, to może, no skorumpowany niech będzie. Przez jakąś yy, czarną energię. I nie wie, co robić. A kto to jest Budgie? Maybe you can find solution. No dobra. Chodźmy znaleźć Budgiego. Ciekawa jestem, kto to jest Budgie. Musimy dostać się do ruin. A jak? Przez portal? To na co czekamy? Uhuhu. Pidgey. Pidgey, mój przyjacielu, naciśnij... A, bo mamy już teraz wszystkie... O kurczę. Dobra, bo... Aha, pod F jeden, dwa, trzy, cztery mamy chyba y, czary świnki, a pod jeden, dwa, pod F jeden, dwa, cztery, tak? A pod jeden, dwa, trzy, cztery mamy swoje. Tylko ja bym chciała sobie... Uuu, patrzcie, tu się więcej... Co to jest? Progres jeden... Co to jest? To jest ta super moc nasza? Dwa razy lewy, prawy, tu mamy taki charge. I to się jakoś progresuje. O kurczę, dobra. A story? I am. O, ale fajne. Hu, hu, hu. No dobra. E, tutaj sobie chciałam sprawdzić jeszcze abilities. To ja nie wiem. Gdzie te nasze pod F jeden, dwa, trzy, cztery są zdolności, żeby sprawdzić. No, trudno, będziemy się uczyć. Ale to w następnym odcinku, kochani, mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Leczymy się troszkę. I w następnym przeniesiemy się już... Patrzcie, co tu jest. Co to? A to jest w ogóle ten kamień chyba. No. A. No. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do następnego. Bye!